Ludziska, część druga czynnika ludzkiego. Ja to nagrałem tydzień temu i zapomniałem zamieścić. No miałem tyle akurat rzeczy w pracy, że po prostu wypadło z głowy. Dam ogólnie, bo oczywiście te wszystkie rzeczy to trzeba by analizować dogłębnie, nazwijmy to w ten sposób. No ale chodziło o aspekt zaplecza Europy w postaci multikulturalnego, w postaci religii pokoju. No ale teraz zastanówmy się nad autochtonami, czyli osobami niepigmentododatnimi, które to by stanowiły w tej walce z tą złą Rosją w XXI wieku, no, główną <laughs> część, bo ja wątpię, tak jak mówiłem w tamtym filmie, żeby owi wszelacy pigmentododatni wyznawcy religii pokoju tak się garnęli do walki za ideę, której nienawidzą i gardzą. Tak naprawdę. No ale właśnie autochtoni. Tu trzeba się zastanowić w takim normalnym społeczeństwie, populacji, o co ludzie walczyli. Ja sobie tak myślałem nad tym, to jest tak. Można walczyć i ginąć, poświęcać się dla rodziny, dla własności. To jest powiązane z rodziną oczywiście. Bo jeżeli jest rodzina i jest własność, to jest przekazanie, ochronienie tej własności, żeby jacyś tam potomkowie ją przejęli. Dla religii bardzo ważny czynnik w historii, gdzie widzimy te wojny religijne, że to stanowi taki aspekt, można powiedzieć, wręcz niekiedy doprowadzający do fanatyzmu. Następnie dla patriotyzmu, czyli jakiegoś poczucia, że to jest nasz kraj, ten kraj trzeba bronić, bo my w nim <laughs> jesteśmy gospodarzami. No i człowiek się już zaczyna śmiać. Kolejnym elementem jest tak zwana lojalność, czyli jakaś propaństwowość. No widzimy, że ten aspekt naprawdę, no potem go omówimy, czyli na zasadzie można rzec takiej, że ktoś jest jakieś państwo ponadnarodowe, to w odróżnieniu od patriotyzmu i on się kieruje propaństwowością, że tego państwa trzeba chronić, to państwo trzeba chronić, bo jest tam wspólnym domem, niech i tak będzie. Kolejną rzecz to oczywiście kasa jako najemnicy. I taką można rzecz ostatnią, taki prestiż społeczny.
I tutaj sobie omówmy własność i rodzina w dzisiejszej Europie. Czy oto Europejczycy niepigmentododatni, autochtoni będą walczyć, skoro widzimy, że własność jest piętnowana, własność ma być odbierana, już jest odbierana, na zasadzie jest opodatkowywana jako jakieś zło, czy przedstawiana no, w sferze jakiejś tam marksistowskiej jako, tylko że pod płaszczykiem ekologii, jako coś szkodliwego. Za tym idzie rodzina, tutaj no, można odesłać do tych Klausów Schwabów i tych innych, że na zasadzie to jest już przeżytek. Widzimy politykę medialną, gdzie to nie ma jakichś fundamentów rodzinnych, są jakieś związki, rodzina jest ośmieszana, jeszcze jak jest wielodzietna, to jest już patologia. Najlepiej to jest, że jakieś beskidki, które mają, to jest promowane 200 partnerów i w roku i na zasadzie, kurczę, takiej, no po prostu w stosunku do kobiet, no jest taka polityka kurwienia ich, no a faceci no nie będą ginąć za kurwy, z którymi nawet chwilowo są związani, bo będą mieć świadomość, że to są jednak kurwy i przez chwilę z nimi są. No ale wiadomo, na zasadzie we współczesnej ideologii no, nie ma związków stałych, więc ten aspekt odpada. Oczywiście fundament rodziny, czyli te dziecko jako element spajający, to jest coś złego. Widzimy ekologia, czyli po co się mnożyć, się tam kastrują i tym podobne rzeczy, żeby nie mieć potomków. I tu mamy artykuły piękne, mówiące, jacy to odpowiedzialni ludzie. No, takie życie. Czyli to jest walka, bo rodzina, własność to jest, można rzec, takie czysto pierwotne, instynktowne. No, moja rodzina, mój ród, moje stado, tego jestem w stanie bronić. To jest niszczone. Za to już nikt nie będzie walczył. Religia. Mówię, <laughs> ta religia praktycznie już w Europie jako element kultury nie istnieje, jest ośmieszana, jakoś wykrzywiana na wszelkie sposoby. Katolicy czy protestanci, czy gdzieś byliby zdolni do walki w obronie tych swoich jakichś religii, jakichś kościołów? Nie, oni jeszcze by się cieszyli, jakby im te budynki i kasować jakby na zasadzie tych księży, bo oczywiście ksiądz to pedofil, złodziej i tak dalej, i tak dalej w tej narracji, jakby ich jeszcze na zasadzie wsadzali wywozili gdzieś na Syberię. Oni by się jeszcze z tego ucieszyli, więc to nie jest żadna dziś wartość, no mówmy sobie prawdę. <laughs> Patriotyzmu. A tutaj odsyłam do takiego wywiadu z Agnieszką Wolską. Taką historię ja o niej czytałem, no ale ona tam opowiada ją dogłębnie. Ja to tylko tak streszczę, mianowicie w Niemczech jedna dziewczynka napisała na Twitterze, że Niemcy są niebieskie, aluzja do AfD, że jej domem są Niemcy. No pojawiła się policja i że tak nie wolno. No bo jak może ktoś powiedzieć, że moim domem jest moja ojczyzna? Nie, to jest faszyzm, nazizm, fotomontaż. I to jest instytucjonalnie niszczone. Nawet w Polsce jest taki mem, że gdzieś tam nauczycielka dwóch młodych, nazwijmy to ludzi w koszulkach, jeden z koszulką jakąś patriotyczną. Dlaczego przychodzisz w tej faszystowskiej koszulce? Nie możesz jak kolega z koszulce z Che Guevarą przyjść w normalnej. To jest niszczone, to jest potępiane, więc walczyć o to. Skoro to w świadomości ludzkiej jest już złem, faszyzmem, nazizmem, nienawiścią i to robią właśnie kacapscy aktywiści. Możecie sobie zobaczyć tą kacapię, bo zobaczmy, że to jest całkowicie zbieżne z polityką no, tych czasów stalinowskich, tej ostrej komuny. Żeby rugować ten patriotyzm, że jakiś internacjonalizm, narody to tam przeszłość i mało by brakło, aby już w pewnym momencie, mając tylko świadomość odmienności kulturowych, by wcielili Polskę jako kolejną republikę rad w obszar Związku Sowieckiego. Bo właśnie narodowość, czyli te przywiązanie do ojczyzny, jest zgodnie z tą ideologią niszczone. Widzimy, że ta ideologia panuje, że jest systemowo, tak jak pokazuje ten przykład niemiecki, wdrażana. No i no co powiedzieć, no, w mediach nie jest wpajana tej młodzieży, tym dzieciom, oni nią gardzą, no te wszystkie propagowane jakieś niby żarty, niby dowcipy szkalujące, ośmieszające Polskę, ośmieszające nacjonalizm, już o w ogóle, to już wiecie, to już droga do zbrodni. No to tak jak w przypadku rodziny ten patriarcha. No.
Że rodzina patriarchalna, że ten facet jej broni, nie, to jest zło. No to po co ten facet ma iść na wojnę, skoro jeszcze mu taka partnerka feministyczna powie, jak mogłeś mnie bronić? To przecież jest zło. No, przykład, to mi się teraz przypomniało o Szwecji, gdzie to właśnie te feministki, gdy, nie wiem, czy pamiętacie, był taki ruch w krajach skandynawskich, Synowie Odyna, gdzie młodzi faceci patrolowali obszary, gdzie to kobiety były tam molestowane i wtedy reakcja feministek. My wolimy, że one wolą być zgwałcone niż bronione przez białych faszystów. No to czy facet będzie o to walczył, żeby jeszcze mu w twarz plunęła taka kacapska zdzira, agentka Putina? Nie, nie będzie. No to widzimy, jak ta agentura w sferach rządowych, w sferach medialnych i tutaj jest zakotwiczona. Oczywiście to już nie jest agentura, tak jak mówiłem, efekt kuli śnieżnej. Zaczął sowiecki wywiad pewne procesy kulturowe, tak jak mówi Bezmienow, gdzieś tam w latach 50., 60. stworzył jakąś ideologię, która ma zniszczyć tą cywilizację i to się już efektem kuli śnieżnej pojawiają się pożyteczni idioci, którzy w to wierzą. Nie zmienia to faktu, że są pożytecznymi idiotami, czyli można rzec, jak to się dziś się określa, nieświadomymi agentami sowieckiej pracy wywiadów. Także no, lojalność, można rzec, czyli taka propaństwowość, że mamy tą ideę jakąś imperialną i że w imię obrony tego jakiegoś imperium to nawet, no, pomijając te patriotyzmy, pomijając pewne rzeczy typu własność, że będziemy w kwestii propaństwowi i bronić tego państwa, bo to będziemy je uważać za nasze. No ale czy jest nasze? No tutaj bym polemizował z racji faktu, że jeżeli ktoś by mówił o demokracji, to widzimy, jak jest to przekształcane, że już demokracja nie ma wybory, nic do gadania, a co więcej demokratyczne wybory i jakiś wybór ludzki jest piętnowany, bo można tylko głosować na pewną, nazwijmy to, pewną grupę ideologiczną, która w istocie od siebie się niczym nie różni, a wszystko, co jest czymś odmiennym, czyli stanowi jakiś wybór, nazywane jest ekstremizmem, nazizmem, faszyzmem i tym podobne sprawy. I jest właśnie ten terror, nazwijmy to propagandowy, że na to głosować nie wolno, bo to antydemokratyczne, bo demokracja polega na tym, że głosujemy na to, na co chcą wielkie koncerny, które mają media i nam o tym mówią.
Więc no to jest, pomijam taką rzecz, degradacja człowieka do bezmózgiej biomasy, która sama nie analizuje pewnych rzeczy, nie myśli, tylko ma wykonywać medialne polecenia. No oczywiście znajdą się jacyś idioci pożyteczni, jacyś korzenni agenci typu Szturm ONR, którzy będą pieprzyć jakieś farmazony, bo to się łączy z propagandową wizją złej Rosji, gdzie Rosjanie są tak samo tępieni i tak samo są ofiarami i ruskich orków, i oni w imię właśnie tej swojej korzennej ideologii będą uważać, że wybicie jak największej liczby Słowian, zgodnie z konotacjami jakimiś tymi, nazwijmy to, malarzy pokojowych, jest najlepszym rozwiązaniem, bo na to miejsce przyjdą inżynierowie z Lampeduzy i będziemy mieć cudowny multikulti, a państwa narodowe znikną. To chyba Józef Goebbels <laughs> mówił. No tak. Ale to wiecie, jak ktoś realizuje ten program, to on nie jest nazistą, <laughs> tylko on jest demokratycznym postępowcem. No ale co ja mam mówić, kasa. Oczywiście w każdej wojnie jest jeszcze aspekt kasy, wiadomo, gdzieś od średniowiecza wojska zaciężne, wojska opłacane, gdzie to mieliśmy z jakichś tam biedniejszych rejonów ludzi typu Szwajcaria górzysta, gdzie jeszcze zegarków i banków, zegarków nie produkowali, a banków nie było, ciężko tam było przeżyć, więc naturalną rzeczą było coś takiego, że to no, z wielodzietnych rodzin jakiś tam procent, nazwijmy to, synów gdzieś się zaciągał do jakiejś formacji i to dalej było kontynuowane potem w Rzeszy Niemieckiej, która stanowiła w całej Europie i Hiszpanii niejako grunt tych formacji zaciężnych. No, zaniknęło to gdzieś w czasie wojen napoleońskich, gdy zaczął obowiązywać właśnie pobór powszechny i zaczęto promować ideę tego nacjonalizmu, patriotyzmu. Wtedy okazało się to niepotrzebne, bo można za ideę wysłać kogoś na wojnę, nie trzeba go zbytnio opłacać i nie trzeba szukać po prostu najemnych wojowników, którzy też się cenili. Patrz, kasus wojny 30-letniej w Niemczech. Jak człowiek popatrzy się, powiem wam, na ruchy tych armii, to Taka dygresja, to wiecie, to wyglądało tak, że taka armia się poruszała zaciężna i dowódca bardzo dbał o to, żeby nie spotkać drugiej armii, no bo oni mieli żołd za jakiś tam miesiąc czy kwartał i w tym <laughs> momencie jest coś takiego, że zależało im na pieniądzach, a nie na tym, by walczyć i zakończyć tą wojnę. I to jest taka znana sentencja, modlitwa najemników z okresu wojny trzydziestoletniej. To nawet chyba tytuł książki o nich. Możecie sobie wpisać w Google. Daj nam Boże 100 lat wojny, ani jednej bitwy i wielkie zwycięstwo. Bo wojna wtedy polegała na tym, żeby wrogą armię przez odpowiednie manewry ustawić w takiej sytuacji, żeby ona po prostu ograbić na tyle teren, żeby ona się musiała poruszać w terenie, gdzie nie ma co grabić, zaczyna głodować, żołnierz zaczyna się buntować, no i wtedy po prostu konflikt się kończył, bo armia ulegała wroga rozprężeniu. Także no, to zostało zamienione. Dzisiejszą dodatkową rzeczą w tym wszystkim jest fakt braku stabilności, gdzie właśnie przez niszczenie własności, pozbawianie ludzi własności, ten aspekt kasy, no bo wszyscy wiemy o tym, że kasa fizyczna, coraz więcej jest głosów tego, że ma być li to ograniczana i zakazana, więc ten zasób finansowy jest w gruncie rzeczy hipotetyczny, nierealny. Kolejne jakieś programy dziwaczne mówiące o tym, jakiś pieniądz z czasem ważności, no to wyobraźcie sobie takiego człowieka, który na przykład kierując się, ma nawet rodzinę, ma nawet dzieci, kierując się tym, a nie ma dobrej pracy, jest coraz większe, coraz gorsze warunki życia, idę na wojnę, żeby zarobić na ich edukację, bo gwarantuje mi to jakieś tam zyski. No ale w tym momencie, patrząc się na politykę, patrząc się na programy, to on tej kasy fizycznie nie będzie dostawał, tylko na jakieś konto. Ta kasa będzie opodatkowana, czyli dostanie mniej. Też ważna sprawa. Kolejna rzecz będzie taka, że mogą się pojawić problemy jakieś tam strukturalne w dziedziczeniu. Poza tym program ten kacapski, agentury kacapskiej, co wszyscy wiemy, powtarzam to jak mantrę. W 2014 czy 2015 roku Komisja Unii Europejskiej stwierdziła, że organizacje ekologiczne i agendę ekologiczną finansuje Kreml. A dziś ta agentura ją nam wprowadza. I co się dzieje? Dzieje się takie coś, że mamy coraz bardziej galopującą inflację. I ktoś może się zgodzić na przykład na pójście na front, ale przy galopującej inflacji, braku stabilizacji cen, to jak on dostanie na przykład, będzie miał kontrakt na pół roku, no wiadomo, na froncie się kasy nie wydaje, a wróci załóżmy po owym kontrakcie na linii frontu do domu i okaże się, że on za pół roku ryzykowania <laughs> życia może sobie kupić oponę od samochodu elektrycznego, no to będzie działało deprymująco. I ta inflacja po prostu stworzy sytuację taką, że no, brak stabilizacji, że nikt nie będzie dlatego za kasy, która może nie mieć żadnej wartości, ryzykował życia. Prestiż. Kiedyś wiecie, żołnierz, rycerz, czy osoba służąca w wojsku miała prestiż społeczny. Więc to można przytoczyć pamiętniki Paska, że w populacji ta osoba, tak jak Pasek, była potem wybierana jako poseł na Sejm, bo ona była światowa, ona poświęcała się dla ojczyzny. Mówiłem o aspekcie patriotyzmu, to już nie istnieje. I z tego względu nie ma już tego prestiżu. Kolejna rzecz, taki zwyczaj to z drugiej Rzeczypospolitej, że człowiek szedł do wojska i zaraz potem gdzieś tam brał ślub, zakładał rodzinę. No już wspominałem o rodzinie, że to już nie istnieje. I jest taka scena w filmie Bitwa Warszawska, gdzie jadą dorożką ci kryptolodzy i tam kobiety na rynku, jakieś młode, wyzywają od leserów i tak dalej, i tak dalej. A ten, co w mundurze, jest otaczany szacunkiem. Dziś zobaczmy, jak się zmieniła mentalność, że mieliśmy falę uchodźców tak zwanych z krajów tych Syrii, przed tym ISIS-em i tak dalej, i tak dalej, że widzieliśmy, że kobiety są sprzedawane, że porzucili swoje kobiety, porzucili te dzieci, porzucili dziadków, bo byli młodzi i silni, spierdolili i oni się cieszą szacunkiem. I taka pizda jakaś Europejka mówi, że to prawdziwi mężczyźni, bo pozostawili swoje <laughs> rodziny i spierdolili do Europy. Więc prestiż walki nie istnieje. Co więcej, tchórzostwo jest otaczane prestiżem, czego my sobie mieliśmy okazję obserwować. Także wszystkie fundamenty tego, dlaczego człowiek by mógł walczyć, nie istnieją. Nam się przedstawia to, co nawet w jakiejś tam prasie takie coś powiedziano, że Ukraińcy walczą o prawo LPG do chodzenia do klubów gejowskich. Będziecie za to walczyć? Powiedzcie obiektywnie. Czy waszym celem życiowym jest to, żeby poświęcać życie, ryzykować ranami, cierpieniami, żeby LPG mogło się po kiblach dymać? Czy to jest wasz priorytet w życiu? Czy będziecie walczyć za to, żeby jacyś aktywiści genderystyczni wmawiali, o ile macie dzieci i jeszcze jakąś rodzinę i za to walczycie, ale jednocześnie będziecie, jeżeli będziecie na froncie, to będziecie walczyć o to, bo was nie będzie, żeby to kontrolować, o to, by jak mu tam aktywiści tranzycji wpajali z waszym dzieciom, żeby sobie wstrzykiwali przeróżne hormony i niszczyli swoje zdrowie. I mieszali im w mózgu. Czy będziecie za to walczyć? Żeby jakiś facet robił sobie operację plastyczną i jakieś tam operacje inne kastracyjne i chodził w kietce i mówił, że jest kobietą. Czy to jest dla was fundament wolności, za którą warto ginąć? Bo tylko takie fundamenty wam oferuję. Więc i całej tej europejskiej <laughs> populacji. A jeszcze, tak jak wspomniałem, walka o to, by jak mu tam, żeby było multikulti i te wszystkie fundamenty, żeby były, te fundamenty, które stanowiły kiedyś podstawę woli walki, żeby były niszczone. Może o tym, ja już o tym nakręciłem przecież film, dlaczego Ukraina przegrała. Że to jest ci wszyscy żołnierze biedni, którzy wysyłani są przez korzennego Führera na front jako Słowianie, by tam ginęli i zabijali innych Słowian.
Wysyłają swoje kobiety, żeby one były bezpieczne, a tym kobietom wpaja się, że mają być kurwami pigmentododatnich. A oni tam mają za to ginąć. No ja nie wiem, jakim być trzeba zjebem, żeby przyjąć no taką ideologię. Także w mojej opinii Europejczycy jako tacy nie mają już o co walczyć. I to właśnie nie jako oni są winni, ale ta kacapska agenda tych rządzących, tych mediów, które wszystko, co stanowiło fundament woli walki, z całą świadomością kacapską niszczą. Tak jak te wszystkie widzimy dzisiaj. Tyle.